Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj odcinek będzie poświęcony pomidorkom. Co tam u nich słychać? Mamy październik, bodajże drugi. Czy nie ma żadnych oznak chorobowych, ale po kolei, tak jak widzicie, pomidorki są już dość mocno oberwane z liści. No ale trochę jednak zostało, bo tutaj mamy jeszcze takie ładne grona. Tutaj też. Tutaj kolejne. W ogóle te trzy grona są one dodatkowe, ponieważ pamiętacie pewnie mój odcinek o tym, jak zyskać dodatkowe grona. Je puściłem w bok. O. Tutaj dowód na to, że pomidorki zostawione bez liści też rosną. Bo spójrzcie, te pomidorki, jeśli ktoś pamięta, a jeśli nie, to możecie zobaczyć w poprzednich filmach, że one zostały takie jak paznokcie. A zobaczcie, że jednak rosną. Za chwilę zaczną dojrzewać, bo już się przebarwiają. Tutaj jeden też został, taki malutki. I on doszedł, też będzie za chwilę dojrzewał. Tutaj już zaczyna dojrzewać. Ten już dojrzał. Na liściach pojawiają się delikatne przebarwienia, żółte plamki. Ale największego wroga pomidorów nie ma, czyli zarazy ziemniaczanej. To są takie przebarwienia delikatne, ale to nie jest nic strasznego. Tak jak widzicie, tutaj też już pomidory dojrzewają. Tu mamy jedno grono więcej. Tak. Tu idziemy. O, to jest krzak pomidora, który sadziłem z wilka. Widzicie, ma już jedne. Tu jest jedno grono takie małe. Zobaczcie, tu jest kolejne, tu już jest pomidorko, to są kwiatki, czyli zapylamy je nadal. Tutaj są kolejne. Tutaj ułamałem przez przypadek wierzchołek, ale jak widzicie, rośnie w tym miejscu wilk, który będzie przewodnikiem zastępczym. Dobra. Tutaj kolejne pomidorki dojrzewają. Te już dojrzały. Jak widzicie, tutaj pękł. No ale to jest spowodowane tym, że musiały dostać dużo wody.
I po prostu przy szypułce pękną. Tak jak tutaj. Tu jest taki jeden, dwa takie pomidorki, jeden malutki. No, tutaj są już ładne, dojrzałe. Tutaj mamy kolejne grono. Tu mamy kolejne. Tak jak widzicie, są pomidory dobrze odżywione, bo nie ma przełamanych tych, gdzie są szypułki. Tutaj są kolejne dwa pomidorki na gronie. Tutaj zobaczcie, ładnie rośnie. Też liście są, mają przebarwienia delikatne, ale to nie jest chorobowe. Tutaj kolejne grono. Tu kolejne. O, tutaj zobaczcie jeszcze, ile jest pomidorków. Ładne, duże grona jeszcze są. O, tutaj. Tak. Tu jest grono w ogóle wielkie. Z 6 pomidorami. Tu jest kolejne. Tu jest 7. No i tutaj ostatnie. Są 3. No ich też widać, że liście są zdrowe. Te liście, które są młodsze, nie mają w ogóle żadnych oznak chorobowych jak na razie. Tu jest trochę starsze. Pojawiają się przebarwienia, ale to nie jest nic strasznego. O, tutaj bawole serca, zobaczcie. Jakie ładne grono. Za chwilę będą już do zerwania praktycznie. Tutaj dwa kolejne też już prawie dojrzały. Tu zostało przy piętce lekko żółtego, ale zaraz je podlejemy nawozem ze skórek banana, bo jeszcze troszkę zostało. No i tu mamy ostatnie grono na tym pomidorze. Tak więc ładnie to wygląda. O, tutaj jeszcze papryki Wam pokażę. Zobaczcie, tutaj te trzy już prawie są dojrzałe, te dwie zaczynają dojrzewać. Tutaj są kolejne papryczki. Tutaj mamy czerwone. No, czerwonych jest mniej, bo ostatnio były zrywane. No a tak jak widzicie, ten rok jest bardzo dobry pod względem uprawy pomidorów. Mamy 2 października. Pomidorów jest jeszcze pełno na krzakach. O, spójrzcie.
Teraz wiadomo, rzadko je podlewam. Akurat wczoraj albo dziś, nie, dziś rano. Dziś rano je podlewałem, zobaczcie, nie dużo. Teraz już pomidory nie potrzebują aż tak wiele wody. Wiadomo, tego dalej nawożę. Czy to gnojówką ze skrzypu. Tak jak widzicie, tutaj nawet są takie kawałki jeszcze skrzypu. Tak, gnojówką ze skrzypu. Te pozostałe podlewam wywarem ze skórek banana, żeby miały po prostu siłę dojrzeć. No, tak profilaktycznie. Wszystko pryskam. O, wszystko pryskam rażę drożdżami. No i jak widać, robią swoje. Wykonuję też opryski ze skrzypu, żeby po prostu zabezpieczyć te pomidory, żeby się na nich żadne choroby nie rozwijały. No i też leję skrzyp, tak jak widzieliście przy tamtym pomidorku. Tak samo leję pod pozostałe. O, czy tutaj w tych doniczkach widać resztki jeszcze skrzypu, czy też tutaj. Wszystko podlewam regularnie, żeby zabezpieczyć ziemię, żeby nie powstawały patogeny jakieś przy korzeniach, żeby od korzenia nam też rośliny się nie zaczynały chorować. Tak, tutaj się takie małe wilki jeszcze pojawiają, czyli trzeba je nadal <clears throat> obrywać. Bo teraz nam już zależy na tym, żeby nam pomidorki po prostu dojrzewały. Zobaczcie, tutaj, tutaj. Tak więc jest jeszcze pomidorów masa. Tak podejrzewam, że jeszcze z tych wszystkich, co tutaj jest, to z dobre 20 kilo się zbierze. A dzisiaj ładna pogoda była, jutro też ma być ładnie, słonecznie. Tak więc wszystko jest w jak najlepszym porządku. Potem na koniec sezonu nagram dla Was odcinek, jak przygotować tunel do zimy, ale po uprawie pomidorów. Jak go odkazić, jak go zabezpieczyć na przyszły rok. Ale to dopiero myślę, za jakieś 2-3 tygodnie, jak wszystkie pomidory będą już zebrane. Te, co nie zdążą dojrzeć, to po prostu będziemy Zerwiemy je i włożymy w karton i włożymy w ciemne miejsce, żeby nam doszły. No mówię, wszystko zależy od tego, jak to będzie z pogodą, ponieważ coś tam prognozy mówią, że w przyszłym tygodniu ma już być zimno, no to może nawet już w przyszłym tygodniu będą zerwane wszystkie pomidory do końca. No ale to zobaczymy na spokojnie, co tam pogoda nam przyniesie. Tutaj jeszcze mamy sadzonki trzmieliny, lawendy. Lawenda się bardzo dobrze ukorzeniła, bo żadnej nie idzie wyrwać. Powiem Wam, że wszystkie sadzoneczki, które robiłem w tym roku, o, ta jedna też trzyma. Wszystkie sadzonki, które robiłem, się ładnie ukorzeniły. Tak więc pełen sukces. Jeśli nie oglądałeś filmu o ukorzenianiu lawendy, czy też trzmieliny, czy też hortensji, bo też jest taki film, to zapraszam do obejrzenia. Tak więc o czym musicie pamiętać, żeby teraz nie podlewać już zbyt często tych pomidorów. Jak widzicie, ja już liście praktycznie wszystkie usunąłem, żeby tutaj był jak największy przewiew. Żeby tu już nie było nigdzie miejsca, że wilgoć się nam zatrzymuje. Cały czas wietrze, tunel. Nawet teraz w nocy było 5 stopni. Raz, dwa razy było 4 stopnie, to tunel mam cały czas otwarty, żeby nie zatrzymywać w nim wilgoci. Tak jak gdzieś zauważycie, no to usuwajcie wilki, bo teraz już pomidor, żeby nie rósł nam w górę, tylko w owoce. No i to by było chyba to wszystko. Trzeba obrywać na bieżąco też pomidory. Wiadomo, że te pomidory, które oberwiemy, to krzaczek nam po prostu będzie całą swoją energię przekazywał w kolejne, w takie zaróżowione już, czy takie bielejące, żeby te jak najszybciej nam podorastały i podojrzewały. No i tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. Jeśli zasubskrybujecie, to naciśnijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Jeśli macie jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzach. No i do następnego filmu. Na razie, cześć.